Edward nie przepada za sąsiadką, ale odetchnął z ulgą, gdy zaoferowała mu wsparcie. Samodzielna opieka nad wnuczką to dla niego zbyt duże wyzwanie.
A matka w ogóle karmiła ją piersią?
Nie, mówiła, że nie ma pokarmu. Podobno przez stres. Ale teraz to ja nie wiem, czy to była prawda. Przecież ona mogła mnie okłamywać we wszystkim.
A zgłosił pan na policję, że porzuciła dziecko?
Nie.
Dlaczego?
No bo wciągnęliby w to mojego syna. Jego narzeczona by się dowiedziała i byłaby katastrofa.
No ale co to znaczy wciągnęliby pana syna? Przecież to jest jego córka. On musi wziąć za nią odpowiedzialność.
Ale on się nie chce nią zajmować. No to co, mam go zmusić?
No tak.
Znienawidzi mnie tylko i tyle z tego będzie. W ogóle przestanie się do mnie odzywać. Powiedział mi, żebym ją oddał do domu dziecka.
O matko.
No. Ja nie mam pojęcia, co robić. Rozumie pani? Nie mam pojęcia. Siedzę tu i czekam nie wiadomo na co. Nawet do pracy nie mogę chodzić, no bo jak?
Pomogę panu.
Słucham?
Mogę się nią zajmować. Na rencie jestem i tak mam czas. Niech mi pan ją przynosi, jak rano idzie pan do pracy. Biorę na siebie spory obowiązek. No ale co mi tam? Przynajmniej coś się będzie w domu działo. Tak to siedzę sama cały dzień i się nudzę. Ileż można oglądać seriale w telewizji?
Piekło zamarzło. Okazuje się, że Wilczyńska nie jest potworem, tylko człowiekiem. Nie wiem, co o tym myśleć. Zamurowało mnie.